O kurwa, typ!
Więc możesz jechać śmiało.
O ja pierdolę. Ale ma maczetę, skurwiel, no.
Czy nikt nie ma śrubokrętu, tak?
Mhm.
Ani broni.
No ja coś tam mam, ale to są...
Zajebałem go, kurwa! I zginę.
Ktoś koło mnie przebiegł, ty.
Koło, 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 kogo?
Koło Skorpiona. Po ulicy, jak chuj.
Tak, biegnie, no, widzę go. Na full gearze jest.
Tak, spierdala na wschód.
Dawaj, dawaj go.
Trafiłem go, zajebany, Shadow, trzysta piętnaście.
Nice.
Nice.
Y, Idź go pozbieraj, bo miał kałacha z tym, ze supresorem, także ma dobre rzeczy.
Gdzie? Jakby...
Jestem full pełny, panowie.
Dobra, to dawaj tego po prostu i tyle.
Czekaj, mięsko, tylko sobie jakieś zgarnę, żebym sobie tam coś przekąsił na mieście. Dobra, uwaga, wychodzę.
Mhm. O, strzela ktoś.
Kurwa, leżę. Zamknij ktoś drzwi.
Możesz zamknąć? Nie mogę zamknąć.
Kurwa. Ja też.
Ale na kurwie, ale na kurwie. Johnny, biegnij, dawaj.
Gdzie on jest?
Naprzeciwko tego.
Gdzieś na wprost.
Mam go. Paper cut znowu.
A, no ale to...